Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Basia pyta o Wschód, na którym rozmawiamy o krajach i narodach, które tworzyły niegdyś Rzeczpospolitą. Dzisiaj trochę inny odcinek, przede wszystkim krótszy. Chciałam się tak na gorąco podzielić wrażeniami z wydarzeń z ostatnich dni, dlatego że ponad tydzień temu w Tajlandii zaaresztowano rosyjskojęzyczny zespół rockowy, który się nazywa BI-2, pod pretekstem tego, że było coś nie tak z ich papierami pozwalającymi im na pobyt w Tajlandii, a oni tam po prostu mieli koncert, mają taką trasę koncertową międzynarodową. Zainteresował się tym konsul rosyjski, który chciał ich deportować do Rosji, gdzie niestety grozi im więzienie za poglądy, ponieważ dosyć jasno się wyrażają przeciwko Putinowi, przede wszystkim przeciwko wojnie na Ukrainie. Od jakiegoś czasu już część z nich nawet w Rosji nie mieszka. Przede wszystkim lider zespołu i wokalista Jegor Bortnik został uznany za agenta obcego wywiadu, więc po prostu musiał Rosję już opuścić. No a teraz nagle ich zaaresztowano w Tajlandii, przetrzymywano w okropnych warunkach. Za nimi zaczęli się wstawiać ambasadorzy różnych krajów, przede wszystkim Izraela i Australii, ponieważ część z tych muzyków, szczególnie właśnie liderzy, mają obywatelstwo czy to Izraela, czy to Australii, niektórzy podwójne, na przykład australijskie i rosyjskie. Tam ze dwie czy trzy osoby miały tylko rosyjskie obywatelstwo. Ostatecznie po kilku dniach również interwencji organizacji dbających o prawa człowieka udało się wywieźć cały zespół bezpiecznie do Izraela. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, że zespół BI-2 ja już znam prawie od ćwierć wieku. Proszę sobie wyobrazić, że gdy byłam nastolatką w latach 90. fascynowałam się Rosją, co może nie jest zbyt poprawne politycznie dzisiaj, no ale w ogóle interesował mnie Wschód, dlatego że moja babcia urodziła się na Polesiu, w miejscu, które dziś należy do Białorusi, a przed wojną było na terytorium Polski, więc jakby te tematy takie zza wschodniej granicy zawsze były żywe w naszym domu. Uczyłam się języka rosyjskiego w liceum, ale uczyłam się też sama, oglądając rosyjską telewizję. Wtedy jeszcze internet nie był zbyt rozpowszechniony, nie miałam internetu w domu, więc oglądałam telewizję, a tam było dużo rosyjskiej muzyki, właśnie rosyjskiego rocka, który tam jest bardzo mocny, ma też tradycje jeszcze takie z takiej punkowej muzyki z lat 80. Ci, którzy się trochę tematem interesują, na pewno na przykład kojarzą kultowy zespół Kino. Moja fascynacja rosyjskim rockiem właściwie się zaczęła właśnie od BI-2 i od piosenki Pułkowniku nikt nie pisze. To była piosenka, która promowała film Brat 2 Bałabanowa. To był naprawdę kultowy film. W polskiej telewizji też pokazywany, więc może Państwo go widzieli. Bardzo mi się spodobała ta piosenka, kiedy oglądałam w teledysk z nią w telewizji, a potem, gdy pojechałam do Rosji właśnie w 2000 roku, czyli w tym roku, w którym była premiera tego filmu Brat 2, w elektryczkach, czyli tych podmiejskich pociągach sprzedawano kasety i między innymi właśnie kasetę z muzyką do filmu Brat 2, którą sobie kupiłam. No i dzięki niej poznałam bardzo dużo rosyjskich zespołów, bo tam było mnóstwo piosenek różnych innych zespołów i właśnie słuchając z tych tekstów uczyłam się też w ten sposób rosyjskiego.
Zespół BI-2 tak naprawdę pochodzi z Białorusi. Szura BI-2 i Liowa BI-2, czyli liderzy, którzy długo nie ujawniali swoich nazwisk, tylko właśnie w ten sposób się nazywali, pochodzą z Bobrujska i tam założyli ten zespół, ale oni mają też żydowskie korzenie i na początku lat 90. wyemigrowali do Izraela, dlatego właśnie Liowa BI-2 ma tylko izraelskie obywatelstwo. Byli też w Australii i właśnie w tym okresie nagrali piosenkę Pułkowniku Nikt nie pisze, która się okazała hitem na listach przebojów w Rosji. I gdy się o tym dowiedzieli, to z tej Australii pojechali do Rosji i tam zrobili wielką karierę. To był początek ich kariery i która się właściwie nie zmieniła, czy wręcz rozwijała przez te ostatnie dwadzieścia kilka lat. No ale właśnie niestety zaczęło się to zmieniać, kiedy oni jawnie zaczęli się sprzeciwiać polityce Kremla, a już w 22 roku, po wybuchu wojny na Ukrainie, kiedy wprost mówili, że są temu przeciwni, musieli opuścić Rosję. I po prostu na mnie robi wrażenie to, jak niesamowicie przez te ćwierć wieku świat się zmienił. Gdyby mi ktoś wtedy, w tym 2000 roku powiedział, że ten słynny zespół BI-2, który cała Rosja kocha, będzie zagrożony więzieniem w Rosji za poglądy, to bym po prostu nie uwierzyła. Drugim takim przykładem czegoś, co robi na mnie wrażenie, jak bardzo te zmiany na świecie, nawet w show biznesie widać i w tym, co mnie interesowało pod koniec lat 90., na początku 2000, to na przykład jest postać prezydenta Ukrainy, Wołodymyra Zełeńskiego. Wspomniałam już o tym, że tego rosyjskiego się uczyłam też oglądając rosyjską telewizję i były tam takie słynne pojedynki kabaretów, które się nazywały KWN. To były kabarety z różnych krajów byłego Związku Radzieckiego, czyli rosyjskojęzyczne właśnie. No i był też zespół z Ukrainy, który się nazywał 95. Kwartał i w nim frontmanem był właśnie Wołodymyr Zełenski. To był taki bardzo energiczny, nie za wysoki, <laughs> ale naprawdę z dużą energią, bardzo zabawny, świetny aktorsko człowiek, z bardzo interesującym głosem. No i zapamiętałam go. I kiedy kilka lat temu była kampania prezydencka na Ukrainie i usłyszałam, że komik wygrał wybory prezydenckie na Ukrainie, to się zaczęłam zastanawiać, ciekawe, czy to ten, którego pamiętam z KWN-u. Więc sobie szybko wygooglowałam i patrzę, Zełenski, no faktycznie, to jest ten człowiek, nie? Który jeszcze niedawno po prostu skakał po scenie i się wygłupiał. A co ciekawe, te pojedynki kabaretowe KWN odbywały się w wielkich salach i czasami zapraszano VIP-ów, na przykład prezydenta Putina. I były takie skecze, w których Zełenski wygłupiał się na scenie przed Putinem. No i jak sobie porównać to z dzisiejszymi czasami, kiedy Zełenski jest po prostu mężem stanu, okazał się bardzo odważnym politykiem, który nie opuścił Ukrainy w tym najtrudniejszym momencie, kiedy trwa wojna na śmierć i życie, wojna o egzystencję. Więc jak sobie teraz przypomnę ten sketch, gdzie Zełenski wygłupiał się przed Putinem i jakieś żarty opowiadał i gdyby ktoś wtedy <laughs> powiedział, jaka będzie sytuacja, że Zełenski będzie liderem Ukrainy broniącej się przed atakiem Rosji z rozkazu Putina, to bym po prostu nie uwierzyła. To naprawdę niesamowicie pokazuje te szalone zmiany na świecie, jakie się w przeciągu ostatniego ćwierć wieku wydarzyły. Dlatego też prowadzę ten kanał Basia pyta o Wschód, dlatego że właśnie te zmiany się dzieją, że skończył się już ten świat, który <laughs> znaliśmy W latach 90. Świat pokojowy, którym miał być koniec historii i w którym już miało nie być wojen, a jednak się okazuje, że to wcale tak nie jest. Zachęcam Państwa do oglądania innych moich filmów na kanale Basia pyta o Wschód. Uważam, że w tych czasach bardzo ważne jest, żebyśmy współpracowali z krajami naszego regionu i żebyśmy się przede wszystkim poznawali wzajemnie i przypominali sobie to, że kiedyś też tworzyliśmy jeden organizm polityczny, Rzeczpospolitą. Wszystko to dla naszego bezpieczeństwa właśnie wobec tych imperialnych zapędów Rosji. Przy okazji dowiedzieli się Państwo o tych moich zainteresowaniach sprzed lat, skąd znam język rosyjski, dlaczego mnie w ogóle ten Wschód interesuje. A tymczasem zapraszam do komentowania, przede wszystkim do subskrybowania kanału i do lajkowania. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!